Hej, to ja! Witajcie w kolejnym odcinku, tym razem po polsku. Serio, po polsku. I przepraszam, że jestem tak nieprzygotowana, ale wczoraj przyjechałam z, z wczasów i, i tyle. Więc nie, nie pomyślcie sobie, że niby coś tam źle zrobiłam. No, nieważne. Jeszcze raz hejka. Pewnie widzieliście mojego TikToka. Hello, hello, hello. Mam TikToka. I mam tylko jeden, jeden odcinek na TikToku, bo mi koleżanka pozwoliła wysłać na mój kanał jej TikToka, w sensie ta Nicole, Nikola Śmiechowicz, znacie ją z TikToka, proszę bardzo. Ona jest bardzo fajna. <laughs> Moja przyjaciółka, a ja jestem anonimowa. Bo jak wiecie, skoro na kanale jestem anonimowa, to czemu nie mam być na TikToku? Bo od razu by każdy wpadał i takie coś. Boże, szybko, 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 zobaczmy, jak ona wygląda. I wiecie, takie to jest troszeczkę dziwne. No bo tak wszyscy chcecie zobaczyć moją twarz, ale niestety nie. Ja jej nie pokażę, bo póki co jestem jeszcze... Na to nie jestem przygotowana. Może będzie jakiś odcinek osobny, że, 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 że jakoś pokażę może tą twarz, ale to nie będzie raczej to samo, co, co pokazanie całkowicie twarzy, bo jedynie to odwrócę aparat wtedy w swoją stronę, ale nie będzie to w trakcie filmu, ponieważ nie mam takiej opcji. Szkoda, no nie? Nieważne. No i tak, to jest troszeczkę taki dziwny odcinek. No i oczywiście pozdro, pozdro dla was. Pozdro, o Boże, przepraszam. Mam taki bałagan, że to po prostu pomyślicie sobie, po co ja nagrałam, skoro mam bałagan w pokoju. Ale wy tego nie widzicie na szczęście i jest okej. I tak, mam nareszcie swoją półkę. Pamiętacie ten domek, który tam stał? Nie, nie, nie było. O Jezu, przepraszam. Bo kiedyś to ja wam pokazywałam, jak wygląda mój pokój. Ale też tak trochę anonimowo. No i no. <laughs> I tutaj na tej półce kiedyś stał taki domek. Ja wam go zaraz pokażę, ale musiałabym się wdrapać na szafę. Sama go tam postawiłam. Także wam go zaraz pokażę. I bardzo, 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 bardzo się cieszę, że są wakacje. Jak, to będzie, jak ktoś będzie chciał się spytać w komentarzach, yy, fe, no będzie się chciał spytać, yy, dla, yy, matko, no czemu mi się plącze język? Pewnie tylko dlatego, że są wakacje. Wróciłam z wczasów. Się wcale nie cieszę.
No i teraz.